Jeżeli chodzi o spalanie tego XC90, bo niektórzy tu mówią, że minimum 10 pali i tak dalej, i tak dalej. Zaraz Wam pokażę dokładnie, co tutaj mamy. To jest chwilowe average. Dobra, to jest to. Pokazuje 7 litrów, aczkolwiek przy dystrybutorze jest przekłamanie 1 litra na niekorzyść, czyli pali więcej o 1 litr niż pokazuje. Ale przy tych gabarytach auta, przy tym przebiegu i przy tej masie pojazdu, to chyba i tak niedużo. Z poprzedniej S80 z tym samym silnikiem 2.4, tylko 185 koni. Paliło w sumie bardzo podobnie, aczkolwiek tam była jazda bardziej dynamiczna. No ale też była mniejsza masa i skrzynia była sześciobiegowa. Paliło bardzo podobnie. Nie wiem, czy to samo, czy tam plus minus pół litra w jedną czy drugą, aczkolwiek bardzo porównywalnie. Witajcie ponownie. XC90 w drodze. Robimy kolejne kilometry, kręcimy kilometry. Obecnie 443, nie, 444, 300 na liczniku. Około 500-600 km po zalaniu ceramizera. Auto nadal jeździ, o dziwo, nic się nie dzieje, nie kopci. Spala tak samo, a może nawet troszkę mniej, nie wiem, testujemy, sprawdzamy. I co? Jeździmy dalej. Mam wrażenie, że ten silnik trochę lepiej pracuje, albo trochę ciszej, bardziej miękko po tych ceramizerach. Nawet chyba lepiej niż w tej S80, którą miałem poprzednio. XC90 w drodze, jedziemy nad morze. Nie wiem, czy będzie słychać silnik, jak pracuje przy 445 tysiącach <laughs> kilometrów.
Z czego
Ale jak widzicie, jedzie, pracuje. W sumie nawet jest cicho w środku. Nie wiem, czy nie ciszej niż w S80, którego mieliśmy poprzednio, ale jak widzicie, jedzie. Tutaj córka nagrywa, żeby było bezpiecznie. I tak to wygląda. Pozdrowienia od rodziny naszej.